Jakie obroty! Wow! Twirl, twirl, twirl! Twirl, twirl, twirl. Wow, w głowie się kręci już chyba, co? Już chyba się w głowie kręci. Co to za obroty? Stój! O, w głowie się kręci, wow. Ojej. Daj mamusi. Daj. O! <laughs> Jakie obroty! Wow! <laughs> No pięknie tańczysz! Pięknie! Wow! Kochany mój. Ty mój kochany. A gdzie są rękawice? Muszę wyciągać. Hej, witam Was w kolejnym ciasteczkowym filmie. Jak widzicie, dzisiaj mamy do zrobienia sporo ciastek, ponieważ aż sto, a tak naprawdę nawet odrobinę więcej, ponieważ ja zawsze lubię sobie zrobić taki mały zapas. Wiecie, gdyby mi ciastko spadło, gdyby pękło, gdyby się coś przebarwiło, zawsze wolę mieć kilka ekstra ciasteczek, więc to wszystko już mam. Wczoraj upiekłam ciastka, przed chwilą zrobiłam lukier. Lukru zrobiłam tylko tyle, o ile na jedną trzecią tych ciastek, ponieważ e, chciałam już zacząć. Oliver jest na drzemce, e, zasnął jakieś pół godziny temu, a więc prawdopodobnie mam jakieś półtorej, może dwie godziny, więc jestem ciekawa, ile ciastek uda mi się zrobić w tym czasie. Powiem Wam, że jestem um, tak nastawiona pozytywnie. Y, tego typu zamówienie To jest najlepsze zamówienie, jakie mogłam dostać z perspektywy biznesowej. Jeżeli obserwujecie mnie na moim ciastkowym Instagramie, to wiecie, że ja zazwyczaj robię takie sety, gdzie jest kilkanaście kolorów, kilkanaście wzorów, um, dużo się tam dzieje. A moje dzisiejsze zamówienie to po prostu sto okrągłych ciasteczek. Potrzebowałam zrobić tylko jeden kolor, biały, ponieważ e, wzór, jakby design na tym ciastku będzie nadrukowany. Więc tylko będę zalewała okrągłe ciasteczka, a potem będziemy drukować grafikę na tych ciastkach i to będzie tyle. Więc powiem Wam, że tak jak wspomniałam, z biznesowej perspektywy jest to najlepsze zamówienie, ponieważ jest ono najszybsze do zrobienia. Zaraz się przekonamy, ile czasu zajmie mi zalanie jednego ciasteczka. A więc będę miała taką orientacyjną, taki orientacyjny czas, ile mi zajmie całe to zamówienie, więc zaraz to sprawdzimy. Ale zabieram się do roboty, ponieważ wiecie co, dzisiaj jest, który jest dzisiaj? siedemnasty, a do odbioru jest dziewiętnastego, więc muszę koniecznie dzisiaj je wszystkie zalać i wszystkie nadrukować, ponieważ e, nadruk na ciastku powinien schnąć przez co najmniej dwadzieścia cztery godziny. Nie chcę zapakować ciasteczka, które nie będzie w stu procentach wyschnięte, ponieważ ten nadruk na ciastku właśnie się troszeczkę tak, wiecie, rozleje. Będzie taka rozmazana granica i bardzo chcę tego uniknąć, więc już nie przedłużam. Zabieramy się do roboty. Tutaj mamy nasze sto dziesięć, sto dwanaście ciasteczek. Mam je w pojemnikach, wszystkie są idealnie równe, zawsze wałkuję je na tą samą grubość. Mam wałek z takimi, wiecie, obrączkami po bokach, żeby te ciastka właśnie były wszystkie jednakowej grubości i bardzo ładnie wyszły wszystkie, idealnie się wypiekły, nic nie jest przepieczone, nic nie jest dopieczone, więc no miałam szczęście, jak bogowie y, od ciasteczek nade mną czuwali. Mamy nasze pierwsze ciasteczko i tak jak powiedziałam, zaraz włączę stoper. Będziemy razem dekorować w rzeczywistym czasie i zobaczymy, ile czasu zajmuje zalanie takiego jednego ciastka, więc sobie pomnożę to przez sto i powinno mi orientacyjnie dać to czas, jaki mi zajmie zalanie tych wszystkich ciastek. Samo drukowanie jest dość szybkie, więc nawet teraz się tym nie martwię. Najważniejsze, żeby zalać, żeby to odrobinkę przeschło, ponieważ ja lubię, ludzie robią różnie, ale ja lubię nadrukowywać, gdy ten lukier jest lekko zaschnięty, nie zupełnie suchy, ponieważ no, ten kolor, ten obrazek jest taki bardziej wyrazisty, więc zalejemy, troszeczkę będą przesychały, a potem będziemy drukować. Zazwyczaj wycinam tą dziurkę w konsystencji do robienia krawędzi dość malutką, ponieważ nie lubię grubych linii, ale w przypadku takich prostych wzorów jak tylko kółko, lepiej jak ta granica będzie troszkę grubsza, żeby mi tu nic nie wypłynęło. Czekajcie.
Wydaje mi się, że nawet jeszcze odrobinę grubszą zrobię. Nie odrobinkę, bo też nie chcę, żeby była aż tak widoczna. Tylko tam delikatnie. Ok, powinno być gites. Spójrzmy. Ok, jest fajnie. Taką zostawię. Dobra, jedziemy. Bez pośpiechu, nie chcę, żeby to było, wiecie, zakłamane. No, czuję, że robię jakoś wyjątkowo wolno. No, czekajcie. Fail, fail. Zaczynamy jeszcze raz. Zazwyczaj, gdy używam tej sztywnej konsystencji, żeby zrobić te y, obramówki, to mój woreczek jest mały i mam tam malutko lukru. A to dlatego, że mam dużo ciastek, zrobiłam w takim większym worku i jest mi nieporęcznie, jest mi niewygodnie, więc e, troszeczkę kilka ciastek zajmie mi przyzwyczajenie się do używania tak dużego woreczka. Więc no dobra, próbujemy drugi raz. <laughs> Ok, mamy granicę. I teraz do zalewania lukier. Zróbmy dziurkę jakąś w miarę większą, ale bez przesady. Teraz spróbujmy z taką. Ja nigdy nie zalewam od razu przy samej granicy, żeby właśnie ten lukier się nie przelał. Zrobię sobie tutaj cały środeczek. Zrobiłam dość taką średnią konsystencję, ponieważ to i tak, i tak się wygładzi, a właśnie zawsze będzie mniejsze ryzyko, że ten lukier mi spłynie. Co widzicie, już się, już się wygładza, jeszcze nic nawet nie zrobiłam, a już się wygładza, więc elegancko. Tam. Okej. Stop. Czyli mamy... Ok. Dobrze. Minuta dwadzieścia pięć. Minuta dwadzieścia pięć, ale jeszcze wycinałam dziurkę w tej y, torbie z luźnym lukrem. Kurczę, jednak zrobiłam troszkę za rzadki, ponieważ mam trochę tych bąbli. Właśnie dlatego nie lubię robić takiego rzadkiego, ponieważ o, oszczędzacie czas na zalewaniu, bo szybko wypływa ten lukier, ale potem musicie się bawić i te bąble przebijać, więc no to wcale nie jest taka duża oszczędność czasu. Dobrze, więc mamy nasze pierwsze ciasteczko. Minuta dwadzieścia. Więc dobra, odpalę kalkulator, nie chce mi się liczyć w głowie.
sto ciastek razy półtora... Kurczę, jak to policzyć? Półtora minuty. Nie wiem, czy tak policzymy, ale dobra, no policzmy. To sto pięćdziesiąt minut. sto pięćdziesiąt minut to jest dwie i pół godziny. Pff, wiecie co, no to byłoby super, gdybym zalała te wszystkie ciastka w dwie i pół godziny. Oliver wstanie za jakieś półtora godziny, więc powinnam zrobić jakieś sześćdziesiąt procent. Więc dobra, działamy, słuchajcie, działamy. Jak widzieliście, korzystałam z tego obrotowego talerza na jedno ciasteczko, ale dlatego, że wszystkie są takie same, skorzystam z tej Lazy Susan, na niej będę w stanie ułożyć z pięć czy sześć ciasteczek, też to troszeczkę przyspieszy ten proces. Czasami właśnie tak lubię robić, gdy mam więcej ciastek w tym samym kształcie, z tej samej wielkości, a więc mam nadzieję, że obetniemy ekstra, wiecie, pięć sekund na ciastku, nie? Dobra, działamy. Mały update po godzinie i dwudziestu minutach. Mam czterdzieści ciastek, więc całkiem nieźle. Oliver jeszcze śpi, ale skończył mi się lukier, więc idę szybko dorobić lukru z nadzieją, że jeszcze z dwadzieścia ciastek uda mi się zrobić, zanim Oliver wstanie. Bartek idzie dzisiaj do pracy. Oliver pójdzie późno spać, bo to jest późna drzemka dzisiaj, więc będę musiała siedzieć po nocy, więc chcę jak najwięcej ciastek zrobić teraz, żeby właśnie nie musieć siedzieć do nie wiadomo której godziny. Jeszcze Bartek wstanie, to też trochę z nim posiedzi, a ja będę tutaj działała, więc idę robić więcej białego lukru. Dobra, kochani, jest już naprawdę późno. Mam wszystkie ciastka zrobione. Część udało mi się zalać po południu, tyle o ile Oliver mi pozwolił, resztę zalałam, gdy już poszedł spać. I teraz pora na drukowanie. Jeszcze dwadzieścia, dziewiętnaście ciastek jest w suszarce, tak się podsuszają. Reszta jest tutaj. Mam sto dwanaście ciastek i liczę, że jeszcze szybko uda mi się je wszystkie nadrukować. Mam już przygotowany plik, więc teraz tylko podłączę, zrobię testowy nadruk i ciśniemy. sto ciasteczek. Pójdzie, co powiedzieć, migusiem, ale zobaczymy, zobaczymy jak pójdzie. Jak widzicie, mam tutaj taki kawałek papieru po prostu, na którym teraz nadrukuję e, tą grafikę, która będzie na ciastku. E, tylko po prostu z obramówką kółeczka, żebym potem wiedziała, jak dokładnie, w którym miejscu układać kółko, aby ta grafika zawsze była w środku, taka wycentrowana.
Dobra, jak widzicie, mamy grafikę na papierze, zawsze się tak, widzicie, rozmazuje, ale to jest na papierze. Zaraz spróbujemy na ciasteczku, bo nie wiem, czy wspomniałam, ciastek mamy sto dwanaście, potrzebuję sto, więc mamy trochę e, marginesu, margines błędu jakiś mamy, więc e, możemy testować na ciasteczku. Moje ciastka mają trzy cale średnicy i to ma trzy cale, więc jak widzicie, z grubsza pasuje z każdej strony. Nie, no nie widzicie tego, ponieważ nachodzi na to kółko. Wiadomo, że podczas wypiekania może odrobineczkę ym, się zwiększyć lub wiecie, jak po prostu wycinam i podnoszę to ciastko, to o, na delikatnie się naciągnę z której strony, ale ogólnie jest dość równo, więc dobra, drukujemy, zobaczymy. No dobra, mamy to. Zobaczcie. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Trochę wolno drukowało, ponieważ ustawiłam najwyższą jakość, a więc wiecie, takie kwestie jak właśnie jakość drukowania, e, nasycenie, to wszystko trzeba sobie ustawić, więc teraz ustawię sobie sto dziesięć powtórzeń, albo może zrobię połowę, bo nie wiem, kiedy Oliver się obudzi. E, ustawię sobie może z pięćdziesiąt pięć i będę robiła pięćdziesiąt pięć ciastek. Jeżeli Oliver będzie dalej spał, to po prostu zrobię resztę, ale o, ładnie, elegancko. Wielkość też dobra, więc super. Teraz tylko kwestia, żeby to się wszystko nie rozmazało, więc tutaj mam dmuchający wiatraczek, żeby chociaż przez chwilę podmuchało, żeby ta pierwsza warstwa tak przeschła szybko. I dobra, nie gadam, ustawiam drukowanie i lecimy. Sprawdzam teraz, jak długo zajmuje nadrukowanie jednego ciastka od wciśnięcia przycisku na drukarce i zabiera to piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście sekund. Więc widzicie, to jest naprawdę wolno, bo przy słabszym ustawieniu, mniejszej jakości, to zajęłoby to pewnie jakieś osiem sekund. Ale oczywiście chcemy jak najlepszą jakość, więc poświęcimy te ekstra dziesięć sekund na ciastko.
Hej, witam Was. Od ostatniego klipu, który Wam pokazywałam, minęło już jakieś trzydzieści sześć godzin. Ciastka już schną dość długo, wydaje mi się, że już są praktycznie gotowe do pakowania. Nadruk powinien schnąć dwadzieścia cztery godziny, żeby, wiecie, nie ryzykować, że po zapakowaniu ta wilgotność zacznie trochę rozpuszczać ten druk, więc moje już schną ponad dwadzieścia cztery godziny, wydaje mi się, że zaraz zacznę je pakować. E, ogólnie samo drukowanie, bo chyba o tym nie wspomniałam, zajęło mi godzinę. Więc wszystkie te ciastka nadrukowałam przez godzinę. Mówię, gdybym obniżyła jakość drukowania, co w przypadku tego loga może nie miałoby takiego znaczenia, ponieważ to nie jest zdjęcie. Pewnie oszczędziłabym czas, mogłabym to zrobić w czterdzieści minut, ale to nic, godzina to też dobry czas. E, I trochę nie chcę tego robić, ze względu na to, że to też mi trochę zajmie czasu, ale zastanawiam się, czy nie pokryć tego druku um, cornstarch, cornstarch, nie wiem, co to jest po polsku. Często jak mam ciastka z nadrukiem, czy używam jadalnego pisaka na ciastku, no to właśnie posypuję cornstarch, żeby jakby tą wilgoć jeszcze, jeżeli jest jakakolwiek wilgoć na tym ciastku, żeby to pochłonęło i wtedy jeszcze bardziej zmniejszam ryzyko rozmazania się tego tuszu. Tylko że mówię, one już schną na tyle długo, że chyba sobie daruję, ponieważ miałabym no, ponad sto ciastek do obsypania, potem do wyczyszczenia, więc chyba po prostu zaryzykuję. Będę trzymała kciuki. No zobaczymy, pokażę Wam, jak to wygląda, bo tych ciastek sporo tutaj mam. Proszę bardzo, tutaj schną ciastka i pozostałe schną sobie tutaj. Proszę, tutaj mam pozostałe. Mam ich trochę więcej niż potrzebuję. Bardzo ładnie to wygląda, jak widzicie, nic się nie rozmazało, logo jest wyraźne. No jak widzicie, miałam troszeczkę taki um, za luźny ten lukier i to powietrze uciekło i widzicie, nie przebiłam, więc na niektórych ciastkach są takie bąbelki, więc e, postaram się ich nie pakować. Właśnie ten nadmiar tych ciastek, co zrobiłam, to właśnie wykorzystam na to, żeby zabrać takie brzydsze ciastka i włożyć te ładniejsze, ale ogólnie prezentują się całkiem ładnie. Stwierdziłam, że jednak wykorzystam to, ponieważ wzięłam jedno z ciastek i tak po prostu palcem e, przeciągnęłam po tym druku. Wiadomo, no palec jest ciepły, to ciastko, ten lukier też nie jest bardzo twardy, ponieważ ja nie robię lukru, żeby był twardy jak kamień. No to się trochę zaczęło rozmazywać, więc żeby być po prostu bezpieczna, e, posypię właśnie cornstarch na te ciasteczka. E, pozwolę posiedzieć tak godzinkę, wtedy po prostu wymiotę to, zapakuję i niech się dzieje po prostu, wiecie, niech się dzieje co się chce. A, no ale no nic, działam w takim razie, bo mam ponad sto ciastek do obsypania.
Dobrze, kochani, mamy to, ciasteczka są zrobione i poszło to dość sprawnie według mnie. Zdecydowanie takie zamówienie to jest coś, co chciałabym mieć częściej. E, jak widzicie, zmieściłam dwa opakowania, ale nie jestem przygotowana do tego typu zamówień i nie miałam lepszych opakowań, więc są tak na styk, widzicie? <laughs> Odstają trochę, um, ale jest, mamy to. Próbuję sobie tak podsumować, ile czasu zajęło mi dekorowanie i ogólnie praca nad ciastkami. To jeżeli miałabym tak podsumować, to wydaje mi się, że samo wypiekanie, ym, to było jakieś półtorej godziny, około czterech godzin na dekorowaniu, godzina na nadrukowanie, y, wzoru oraz pakowanie. Wiecie co, nie sprawdzałam czasu, jeśli chodzi o pakowanie, ale na pakowanie z naklejaniem etykietek też zeszło mi około godziny. To w sumie ile nam daje? sześć, siedem i pół godziny, czyli taki jeden dzień pracy, żeby zrobić takie zamówienie. Taki wiecie, jeden dzień powiedzmy na etacie, te osiem godzin. E, więc osiem godzin na takie zamówienie, a to bardzo spoko. Gdybym miała takie do zrobienia codziennie, to byłoby super. E, ale no nic, miejmy nadzieję, że wkrótce będzie kolejne takie zamówienie. To już jest wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. No i widzimy się w kolejnym filmie, e, o tematyce ciasteczkowej albo po prostu moje vlogi. Jeżeli jesteście tutaj, tutaj dla ciasteczek, również zachęcam Was na oglądanie moich, e, regularnych vlogów. Będzie mi bardzo miło. E, więc już nie przedłużając, kończę. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!